Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji. Dzisiaj omówimy sobie modyfikację arkusza, czyli jakie są dostępne opcje tutaj dla naszego arkusza spod prawego klawisza myszy. I przejdźmy sobie zatem do Excela i pokażę Ci, jakie mamy tutaj opcje. Po kolei od góry. Eee, pierwszą opcją jest wstaw, czyli jeżeli klikniemy wstaw, to mamy tutaj opcję i możemy sobie e, wstawiać różne rzeczy, arkusze kalkulacyjne, wykresy e, lub po prostu nowy arkusz. Klikam sobie nowy arkusz i widzisz, że Excel mi wstawia. Dodatkowo mam tutaj takiego plusa, gdzie jeżeli sobie na niego kliknę, to Excel doda mi nowe arkusze. Jeżeli chcę sobie usunąć, to spod prawego klawisza klikam usuń i widzisz, że Excel automatycznie kasuje mi te arkusze. Jeżeli oczywiście będą jakieś dane w tym arkuszu i klikniemy usuń, to Excel zapyta się nas i powie nam, że nie można cofnąć usunięcia arkusza, arkusza, a takie usunięcie może powodować usunięcie jego danych. Jeśli ich nie potrzebujesz, kliknij usuń. My ich nie potrzebujemy, klikamy usuń i zostaje nam arkusz dwa. Oczywiście, jeżeli chcesz zmienić sobie nazwę, klikasz sobie dwa razy na niego i zmieniasz nazwę. Kolejną opcją e, zmień nazwę już omówiliśmy, przenieś lub kopiuj. I mamy tutaj przenoszenie lub kopiowanie naszego arkusza. Możemy sobie e, przenieść go na koniec i utworzyć kopię. I w tym momencie mamy kopię arkusza jeden z dopiskiem dwa. Jeżeli jeszcze raz sobie go przeniosę i kliknę utwórz kopię, to widzisz, że powstaje mi arkusz jeden z dopiskiem trzy. Oczywiście nie potrzebuję tego, dlatego to usuwam. Kolejną opcją jest wyświetl kod, ale tego nie będziemy sobie na razie omawiali, ponieważ to będzie już kurs dla zaawansowanych, można powiedzieć, albo nawet kurs dla e, programistów Visual Basica. E, mamy coś takiego jeszcze jak chroń arkusz, gdzie możemy sobie zaznaczyć różne opcje, ale do ochrony arkusza wrócimy e, w następnych lekcjach pod koniec kursu. Następnie mamy kolor karty i tutaj możemy sobie wybrać kolor naszej karty, na przykład niebieski. Tak jak widzisz, jest kolor niebieski. Mogę dodać kolejny, na przykład czerwony, czarny. I widzisz, że te arkusze będą e, zmieniały kolor, na jaki, e, jaki po prostu wybiorą. E, kolejną opcją jest ukrywanie. I tutaj mamy opcję właśnie ukrywania. I zobacz, że ostatniego arkusza niestety nie mogę ukryć, bo skoroszyt musi zawierać przynajmniej jeden widoczny arkusz. Widzisz, że jest jeden, natomiast reszta jest ukryta. I teraz pytanie, jak to odkryć? Mamy tutaj właśnie taką opcję odkryj. I widzisz, możemy sobie odkryć arkusz jeden albo arkusz siódmy. Odkrywam arkusz jeden I klikam jeszcze raz. Odkryj arkusz siedem. Oczywiście mogę sobie zaznaczyć wszystkie arkusze i kliknąć kopiowanie, utworzyć kopię i zobacz, że wszystkie arkusze zostaną skopiowane. Razy dwa. Czy po jednym arkuszu z każdego. Jeżeli chodzi o opcję arkusza, no to to by było chyba na tyle. Proponuję Ci sobie przećwiczyć to wszystko jeszcze raz od początku i zapraszam Cię do kolejnej lekcji.